Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Pisaliście do mnie na Instagramie, żebym nagrał filmik, w którym omówię postacie, które mogą pojawić się na arkuszu maturalnym. A więc zaczynamy i zaczniemy od Chlodwiga. Chlodwig pochodził z dynastii Merowingów. Protoplastą tej dynastii był legendarny wódz Meroweusz. Chlodwigowi udało się zjednoczyć ziemie, które były zamieszkiwane przez Franków. Na całym terenie państwa, które utworzył z tych ziem, wprowadził on prawo salickie, które kazał spisać. Prawo salickie objęło wszystkich mieszkańców, nie tylko Franków, ale również Galo-Rzymian. Jest to o tyle ważne, że prawo salickie to wcześniej było takie prawo przekazywane z ust do ust wśród plemion germańskich. Chlodwig w roku 496, czyli 20 lat po upadku Imperium Zachodniorzymskiego, przyjął chrzest. No i to bardzo mocno podniosło renomę państwa Franków, które udało mu się stworzyć. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i zapraszam do kolejnych filmików, w których omówię Pepina Krótkiego i Karola Wielkiego. Trzymajcie się, zdrówka.